R K Sport zaprasza Cię do wzięcia udziału w kolejnej edycji wyprawy do Macedonii. Ten magiczny kraj pozwoli Tobie zdobyć kolejne doświadczenie w offroadzie. Góry i ich krajobraz zostaną z Tobą w pamięci do końca życia. My, organizatorzy, razem z uczestnikami pokonujemy te odległe trasy, więc nieważne, czy uczestnicy już w takich wyprawach brali udział, czy też nie. Dbamy jednak o to, aby czuł się każdy z uczestników bardzo komfortowo i w doborowym towarzystwie. Kładowicze oraz miłośnicy U T V na tych trasach nudzić się na pewno nie będziecie. Bardzo proszę, dzwońcie, piszcie, udzielę Wam wszelkich informacji i łapcie miejsca właśnie na tą wyprawę. Gwarantujemy, że będziecie w stu procentach zadowoleni. Pozdrawiam serdecznie.